Jesteśmy na torze Służewiec, a już niedługo jeden z najważniejszych dni sezonu Wielka Warszawska. Panowie, macie już swoich faworytów?
No, myślę, że wszyscy mają już swoich faworytów, a jak nie, to będą mieli w najbliższym czasie, ale takim powszechnym faworytem wydaje się fantastycznie biegający w tym sezonie, a także kapitalnie prezentujący się pod koniec ubiegłego sezonu Night Tornado.
Ten koń jest również moim faworytem, także nie będę oryginalny, ale wydaje mi się, że klacz, którą liczę na drugie miejsce, ewentualnie jako konia, który może tutaj sprawić niespodziankę, na nie to już jest bardziej mój wybór, nie jest taka oczywista dla wszystkich ekspertów.
Ja z kolei trochę mocniej liczę Ogiery, czyli konie, które są z tego samego rocznika jak Night Tornado, jak Ipop de Loire czy Night Thunder. Zobaczymy, jak to się rozstrzygnie.
Ale jak ktoś chce wiedzieć więcej, to może posłuchać waszych podcastów, prawda?
Tak, zapraszamy jak najbardziej do słuchania i oglądania tak naprawdę naszych podcastów, które są na Traf Online, Traf News. Tam co tydzień omawiamy rywalizację na Służewcu, tę zbliżającą się, nie inaczej będzie w tym tygodniu, nie inaczej będzie na Wielkiej Warszawskiej.
No ale jak już chcę się wybrać, już mnie namówiliście, jestem tu na miejscu, to co dalej?
No, następnie warto zaopatrzyć się w program wyścigowy, w którym jest wiele, wiele cennych informacji, na podstawie których właśnie zarówno publiczność przybyła na tor, jak i eksperci typują swoich faworytów.
Jedną z takich najciekawszych, najważniejszych informacji dla osoby, która jest tutaj pierwszy raz na torze, to są prognozy naszego eksperta Macieja Piłata, który w programie wyścigowym przy każdej gonitwie umieszcza swoich faworytów. No i myślę, że to jest dobry punkt wyjściowy, żeby przejść na padok, samemu obejrzeć konie, no i wybrać już swoich faworytów.
Już tutaj warto być i zobaczyć.
Faworytów możemy poznać też w przypadku innych ekspertów, którzy typują w Lidze Ekspertów. Te prognozy możemy znaleźć na stronie Tor Służewiec.
No i oczywiście warto posłuchać naszych ekspertów na Studio Służewiec i TV. No dobrze, jesteśmy, wybieram swojego faworyta z padoku. I co robię dalej?
No, dalej trzeba udać się w stronę jednej z wielu tutaj umiejscowionych na torze kas. Tam możemy na tego faworyta obstawić. No i później wypada pójść już na zieloną bieżnię, czy przed zieloną bieżnię i obejrzeć wyścig. Powiem wam, że od dłuższego czasu rzeczywiście to oglądanie wyścigów na Służewcu to jest prawdziwa przyjemność, bo dzięki temu telebimowi widzimy wszystko, co się dzieje w dystansie, każdy detal, no a tutaj na prostej finiszowej już rzeczywiście możemy przy samej bandzie podziwiać te konie, które przegalopowują sobie parę metrów od nas.
Każdy detal. Ale jeśli chce się udać do kasy po raz pierwszy, to może jakieś podpowiedzi, Krzysiek.
No, myślę, że warto zaufać swojej intuicji, ewentualnie analizom ekspertów i wybrać właśnie na tej podstawie faworyta. Najłatwiej zacząć od takich podstawowych zakładów, czyli zwyczajnego obstawienia na jednego konia na zwycięzcę, albo ewentualnie porządek, gdzie musimy wytypować dwa konie, które według nas zajmą pierwsze i drugie miejsce w dowolnej kolejności.
I wystarczy tu być i po prostu dobrze się bawić i cieszyć dniem tu na torze Służewiec.